Siemaneczko, z tej strony Kuczyk i to jest nasz pierwszy odcinek z tej zarąbistej serii. Kurde, wpadłem. Z tej zarąbistej serii i oczywiście jest ze mną dzisiaj Magik.
Magik, bo to jest blow. Boże, blow!
Kuczyk versus Magik, dobra. Yy, chcę...
Magik.
Ej, dobra, Tomek, Tomek, dobra.
Dobra, nie niż spamuj ze mną. A.
Yy, chcesz, żeby itemy wpadały?
Nie.
Nie.
Nie. Nie.
Dobra.
Dalej.
Ej. Nie mogę wejść.
To. Czy chcesz, żeby creepery wybuchały bloki? Nie.
Nie.
Więc dalej.
Czekaj, bo...
Wybierz poziom trudności. Trudny.
Poczekaj, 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 bo mi się... Dobra, dobra, trudny. Dobra, jestem. Teraz jaki biom? Jaki biom?
Czekaj. Średni, trudny. Ej, ale mnie cofnęło, lol.
No dobra, dawaj, jaki biom?
Bagienny? Bagienny.
No nie! Czekaj.
Zimowy? Nie. Dżunglowy?
Zimowy może, chociaż nie, bagienny dawaj.
Bagienny, dobra.
Ja jestem gracz jeden.
To ja dwa.
Jestem.
Ja też.
Jesteś?
Jestem. Już od razu zombiaka słyszę, nie?
Bo one są w dupie wszędzie. O, już deszcz pada, Boże.
Ej, ja pitole tam...
Jako...
O! Jest! Ej, już mi creeper dupnął, nie?
I zniszczył coś?
No, nie.
Nie zniszczył nic?
Ej, mam... Nie.
To dobrze.
Ej, a.
Teraz sprawdzę, czy wszystko działa. Bo serwer jest ogólnie nowy, ziomeczki. Dopiero co założyłem na świeżaczka. Także chcę sprawdzić, czy...
Śnieżyczka.
Na świeżo. Cicho bądź.
Jeszcze trzy levelki.
Zostawię sobie, dobra. I zobaczę, czy spadnę, czy będę ten. No to jest taki gówniany odcinek, taki dupy, z dupy trochę. Bo chcę, ogarniemy... W...
O, nagrywany o drugiej w nocy, ale cicho.
O dobra, wszystko jest ogarnięte, wszystko jest ogarnięte. Yy, będzie trzeba ogarnąć jeszcze to, żeby się tam nie respiły potwory u N P C-ów. Wszystko zrobimy poza odcinkiem. I oczywiście odcinek jeszcze będzie dzisiaj wrzucony. Następny oczywiście, następny odcinek będzie jeszcze dzisiaj. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.
Siema.